Nie tylko mieszkańcy Jeleniewa mają utrudniony wjazd do miasta. Koparki wkrótce wjadą też na ulicę Bakałarzewską. Jak długo potrwają prace?
No, prace będą trwały dość krótko, bo wczesną jesienią mają być zakończone, koniec października, początek listopada. Na razie utrudnienia są niewielkie, bo trwa wycinka drzewostanu, także samochód tylko w tej akurat chwili stoi, na który załadowywane są te wycięte drzewa. Natomiast od poniedziałku należy się spodziewać już wprowadzonego wahadła, czyli będą światła, będzie połówka zamknięta. Tak samo będzie droga wyglądać w kierunku Bakałarzewa, czyli ulica Bakałarzewska, jak ulica Reja w kierunku Jeleniewa.
A jak będzie wyglądać droga, gdy zakończą się prace?
Mniej więcej w takim samym standardzie jak ulica Reja. Różnica polega na tym, że akurat na Bakałarzewskiej na tyle był szeroki pas drogowy, że można było odsunąć chodnik tak, ze ścieżką rowerową poza rów, czyli będzie ten ciąg pieszo-rowerowy odsunięty od jezdni, za rowem będzie. Natomiast na ulicy Reja nie było na tyle szerokiego pasa drogowego i ta ścieżka rowerowa, ten ciąg pieszo-rowerowy znalazł się bezpośrednio przy krawędzi jezdni, oddzielony krawężnikiem i opaską.
Kierowcom Suwałka do szczęścia brakuje jeszcze remontu ulicy Sejneńskiej.
No, <laughs> projekt jest gotowy, trwa w tej chwili procedura, z tego co się orientuję, uzyskania pozwolenia na budowę. No, pytanie, kiedy będzie remontowana ulica Sejneńska, no to już nie jest do mnie, to już jest do władz miejskich.